Rozdział pierwszy. Pieniądze. Nie ma idei, która wydawałaby się tak źle rozumiana jak idea pieniądza. Z jednej strony znajdujemy wielu ludzi zaangażowanych w szaloną pogoń za pieniędzmi dla pieniędzy, a z drugiej wielu innych, którzy potępiają pieniądze jako źródło wszelkiego zła i surowo krytykują tendencję wieku do aktywnego poszukiwania pieniędzy. Obie te klasy ludzi są w błędzie, zajmują przeciwne strony drogi rozumu, podczas gdy prawda znajduje się tutaj, jak zawsze pośrodku drogi. Człowiek, który szuka pieniędzy jako rzeczy wartościowej samej w sobie, człowiek, który czci pieniądze jako Boga, taki człowiek jest głupcem, ponieważ myli symbol z rzeczywistością. I podobnie człowiek, który potępia pogoń za pieniędzmi i pragnienie ich posiadania jako obrzydliwą, złą rzecz, ten, kto chciałby uczynić z pieniędzy diabła, taki człowiek również jest głupcem. Mądrym człowiekiem jest ten, kto postrzega pieniądze jako symbol czegoś innego i nie daje się zwieść, myląc cień z istotą, czy to dobra, czy zła. Mądry człowiek nie czyni z pieniędzy ani Boga, ani diabła. Postrzega je jako symbol niemal wszystkiego, co człowiek może uzyskać ze świata zewnętrznego i szanuje je jako takie. Widzi, że chociaż prawdą jest, iż chciwość i zachłanność są obrzydliwymi i szkodliwymi cechami umysłu, to jednak brak właściwego pragnienia i dążenia do pieniędzy czyni z człowieka istotę pozbawioną wszystkiego, co czyni życie wartym życia. Gdy rozsądny człowiek pragnie pieniędzy, to tak naprawdę pragnie wielu rzeczy, które można za nie kupić. Pieniądze są symbolem niemal wszystkiego, co jest niezbędne dla dobrego samopoczucia i szczęścia człowieka. Dzięki nim otwierają się drzwi do wszelkiego rodzaju możliwości, a bez nich nie może osiągnąć praktycznie nic. Pieniądze są narzędziem, za pomocą którego człowiek może wyrzeźbić wiele pięknych rzeczy i bez którego jest bezradny. Pieniądze są jedynie skoncentrowaną esencją rzeczy pożądanych, stworzonych i ustanowionych przez społeczeństwo na jego obecnym etapie rozwoju. Były czasy, w których nie było pieniędzy. Mogą nadejść czasy, w których rasa wyjdzie poza potrzebę pieniądza jako symbolu wymiany i posiadania, ale niech tak będzie. Fakt pozostaje faktem, że teraz, właśnie tutaj, na początku XX wieku nie ma nic, co jest tak niezbędne dla dobrobytu i zadowolenia człowieka, jak ten tak bardzo nadużywany pieniądz. Pamiętajcie, po pierwsze, po raz ostatni przez cały czas, że kiedy mówię człowiek potrzebuje pieniędzy, mam na myśli, że potrzebuje wielu rzeczy, które pieniądze mogą dla niego kupić. Potępianie pragnienia pieniędzy jest równoznaczne z potępianiem pragnienia niemal wszystkich dobrych i pożądanych rzeczy w życiu.
Jak powiedział niedawno pewien pisarz, dopóki człowiek nie zdobędzie pieniędzy, nie będzie jadł, nie będzie odziany, nie będzie miał schronienia, nie będzie miał książek, nie będzie miał muzyki ani niczego innego, co czyni życie wartym przeżycia dla kogoś, kto myśli i czuje. Ludzie, którzy potępiają pragnienie pieniędzy, to zazwyczaj ci, którym brakuje cech, które przyciągają pieniądze. Lub ci, którzy są w posiadaniu pieniędzy, które zostały odziedziczone lub w inny sposób nabyte bez pracy, podniecenia lub satysfakcji z ich samodzielnego wytworzenia. W przypadku pierwszego z wymienionych, dla jednej klasy jest to przypadek kwaśnych winogron, dla drugiej jest to niestrawność finansowa, która pozbawiła ofiarę normalnego apetytu. Pomimo głośnych krzyków i protestów naszych długowłosych braci i krótkowłosych sióstr, tak zwanych reformatorów, pieniądze są nadal niezbędne, aby człowiek mógł zapewnić sobie podstawowe potrzeby życiowe, a także kilka luksusów. Nie możemy żyć pięknymi teoriami, ale musimy mieć chleb i masło, ziemniaki, a czasem kawałek ciasta lub tortu i aby je zdobyć, potrzebne są pieniądze. Pieniądze oznaczają wolność, niezależność, swobodę i możliwość czynienia zarówno wielkiego dobra, jak i wielkiego zła. Oznaczają możliwość realizacji wielkich planów i spełnienia wielkich ideałów. Oznaczają wypełnienie tych mentalnych obrazów, które nakreśliliśmy w naszych umysłach. Oznacza szansę na zmaterializowanie tych zwiewnych zamków w Hiszpanii, o których rozmyślaliśmy w chwilach pełnej nadziei ekstazy. Ach tak, pieniądze są czarodziejem zdolnym i chętnym do czynienia cudów. To rzeczywiście dżin, który może i będzie wykonywał polecenia swego pana. Twierdzę, że na obecnym etapie ewolucji człowieka pieniądze są dla ludzkości tym, czym powietrze, woda, słońce i Matka Ziemia dla rośliny są pożywieniem. I tak jak w roślinie pragnienie pożywienia jest naturalnym i godnym instynktem, tak w człowieku pragnienie finansowego pożywienia jest całkowicie naturalnym i godnym instynktem. Jest to działanie tego samego naturalnego prawa. Zauważmy, że tak jak pragnienie rośliny jest naturalną oznaką istnienia potrzeby pożywienia, tak pragnienie w piersi człowieka jest pewną oznaką możliwości jego zaspokojenia i osiągnięcia, jeśli tylko przestrzegane są naturalne prawa. Natura nie jest kpiarzem, nie sprawia, że pragnienie rodzi się w żywej istocie, chyba że obdarzy tę żywą istotę zdolnościami i mocami, aby osiągnąć to, czego pragnie. Uświadomienie sobie tego wielkiego, naturalnego prawa przyniesie wielu moim czytelnikom wiele dobrego. Ale zwróćmy też uwagę na to, natura nie zachęca do gromadzenia czegokolwiek dla samego zdobywania. Surowo karze ten błąd. Prawo konsumpcji leży u podstaw wszystkich instynktownych pragnień natury. Pragnie ono, by żywa istota przyciągała do siebie pożywienie i materiały, których potrzebuje, by je wykorzystać.
Pragnienie pieniędzy ze strony człowieka podlega temu samemu prawu, prawu użytkowania. Natura pragnie, abyś pożądał pieniędzy, abyś je do siebie przyciągał, abyś je posiadał i zdobywał. I wreszcie, co najważniejsze, abyś ich używał. Używając pieniędzy i utrzymując je w działaniu, będziesz w zgodzie z działaniem tego wielkiego prawa użytkowania. Podporządkowując się temu prawu, działasz z planem przestrzeni, zamiast się mu przeciwstawiać. A kiedy człowiek w ten sposób doprowadza się do harmonii z otaczającymi go siłami natury, zmniejsza tarcie i otrzymuje nagrodę, która przychodzi do wszystkich żywych istot, które współdziałają z prawem, a nie przeciwko niemu. Tak więc, przyjaciele, zamykając ten rozdział, chciałbym Wam powiedzieć, nie lękajcie się, ale podkreślajcie celowość posiadania i używania pieniędzy. Uznajcie, że posiadanie ich jest Waszym naturalnym prawem, tak jak naturalnym prawem rośliny jest słońce, światło i powietrze. I zrób coś więcej, to należy do Ciebie. Domagaj się tego prawa, tak jak roślina. Przestań mówić o pięknie ubóstwa i radości pokornych. Wiesz, że w głębi serca nie chcesz powiedzieć ani jednego słowa. Wiesz, że mówisz te rzeczy, ponieważ boisz się, że nie możesz mieć tego, czego pragniesz. Zrzuć tę maskę hipokryzji i samooszukiwania się i stań na otwartej przestrzeni jak mężczyzna, podnosząc głowę i patrząc światu w twarz. Mówiąc tak, pragnę pieniędzy, pragnę ich, pragnę ich, żarliwie, a poprzez prawo żądam ich jako mojego prawowitego dziedzictwa. I zamierzam je zdobyć, zaczynając właśnie teraz. Zrzuć kajdany niewolnika i potwierdź swoją wolność. Zapewnij sobie panowanie nad tym, co do ciebie należy. Nie bój się twierdzić, czego chcesz i widzieć to wyraźnie przed sobą, a następnie maszeruj prosto do celu, bez skręcania w prawo lub lewo, bez strachu lub względu, bez wzdrygania się lub przewracania, prosto do celu, który nazywa się sukcesem finansowym. Bo tylko w tym celu możesz znaleźć to, czego szukasz, to, czego pragnie twoje serce.